Niech będzie pochwalony Chrystus. Jestem w studiu Katolik u Salwatorianów. Chciałbym podzielić się małym świadectwem dotyczącym postu w piątek. Od wielu, od kilku lat poszczę w piątek z wielką radością, gdzie wcześniej tego postu kompletnie nie rozumiałem, nie wiedziałem, o co chodzi Kościołowi, że mięsa nie jadł, schabowych. Mówię, Bóg mnie kocha, ja mam mięsa nie jeść? Mówię, co za bezsens. Wiecie co, robiłem coś niedobrego. Klękałem z kiełbasą w ręku przed krzyżem i mówiłem do Pana Jezusa: Panie Jezu, jak Ty mi tego w sercu nie objawisz, to ja będę jadł tą kiełbachę po prostu. Ja chcę to zrozumieć w sercu. Ja nie chcę rozumieć tego tylko umysłem, chcę to poczuć. Mówię, o co w tym chodzi? Później szedłem do księdza, spowiadałem się. No nie wyglądało to dobrze. W którymś momencie Pan Bóg mi wszystko wytłumaczył, objawił mi w sercu, zainteresowałem się tym tematem, dotarły do mnie pewne informacje i zrozumiałem, że Zrozumiałem, że szatan wymówił posłuszeństwo Bogu. Zdrajca, banita, odszedł od Pana Boga. Wymówił mu posłuszeństwo i namówił do tego nieposłuszeństwa także anioły, które stały się demonami. I ta łajza rogata umie udawać wszystko. Umie imitować dobro, umie imitować piękno. Grzech jest dobry w smaku, jest fajny w zapachu, dlatego tak łatwo mu ulegamy. Umie imitować wszystko, ale nie umie udawać posłuszeństwa. Po prostu szatan nie umie być posłuszny. I w momencie, kiedy Kościół nam coś nakazuje, a my jesteśmy posłuszni Kościołowi, co się dzieje? Ta łajza rogata czy te demony muszą od nas odstąpić. Tak więc piątek jest wspaniałym dla nas samoegzorcyzmem, z którego możemy korzystać. Jest dla nas prezentem, darem, pięknym darem od Kościoła, w którym wyzbywamy się złych myśli, odrzucamy od siebie zło i który serdecznie z całego serca polecam. Jeżeli komuś to w sercu gdzieś tam pyknie i zrozumie, tak jak ja to kiedyś zrozumiałem, to naprawdę z radością będzie czekał na piątek i na oczyszczenie poprzez posłuszeństwo Kościołowi. Dziękuję. Bóg zapłać.